Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj mamy książkę Małe życie i napisała ją Hanya Yanagihara. To jest autorka amerykańska pochodzenia azjatyckiego, a wychowała się i urodziła na Hawajach, a w tej chwili przynajmniej z opisu przebywa w Nowym Jorku, jest dziennikarką, pisze różne felietony, niemniej jednak również powieści. Ja przeczytałam jej tylko tą jedną powieść.
Jak widać, pokaźną bardzo.
Bardzo pokaźną i powiem tak, ta powieść ukazała się w dwa tysiące piętnastym roku. Ja ją przeczytałam jakiś czas temu. Potem ją pożyczyłam i y, niedawno do mnie wróciła, ale jest to taka książka, która we mnie jest, która w niektórych momentach przy, po, wraca do mnie. I w tej chwili ją jeszcze raz, y, może nie całkowicie przeczytałam, ale przypomniałam sobie, przewertowałam, yy, wróciłam do niektórych rozdziałów, ponieważ jest to powieść bardzo dobrze napisana, ale bardzo ciężka. Zaczyna się w Nowym Jorku, gdzie czterech przyjaciół kończy studia na amerykańskiej uczelni i zaczyna swoje nowe życie. I ci przyjaciele to jest Wilhelm, który jest aktorem, jest Malcolm, który jest architektem,
Kurczę, myślałem, że działaczem społecznym.
nie, i J B, takie ma y, pseudonim, w każdym razie od literek nazwiska, i on jest malarzem, i główny bohater to jest Jud.
Okej.
Y, oni ze sobą razem y, przybyli kilka lat na studiach, przebywali w akademiku, bardzo byli zaprzyjaźnieni. Każdy z nich y, coś o sobie opowiadał, były gdzieś jakieś ich y, rodziny w tle, ale Jud nigdy nie wracał do swojej przeszłości. I Na różnych stronach tej książki jest pokazane życie tego chłopca od początku. Jest to tak wstrząsające i tak sugestywnie napisane, że mówię, po latach we mnie to wszystko siedzi. Czasami gdzieś coś słyszę, zwłaszcza o pedofilii, o jakichś takich y, traumach i to właśnie w tej powieści jest pokazane. Dziecko, które zostało podrzucone zakonnikom i wychowywało się w zakonie od urodzenia. I ten chłopiec zaznał tyle bólu, tyle nieszczęścia, wykorzystywania, molestowania, że to się, to po prostu aż nieprawdopodobne. I jest to chłopiec, który jest niebywale zdolny, bardzo mocno utalentowany, niezwykły talent matematyczny i w dorosłym swoim życiu te wszystkie swoje bóle, te traumy psychiczne odzwierciedla samookaleczeniem się, odzwierciedla próbami samobójczymi i na tych kartach tej książki, gdzie jest pięknie pokazana przyjaźń tych czterech chłopaków, później mężczyzn, ma ze sobą kontakt, pomagają sobie, gdzieś tam razem mieszkają. I wraca myśl o dzieciństwie właśnie Juda. On w pewnym etapie swojego życia trafił na prawdziwą kobietę w sensie pracownika socjalnego. I ona, widząc całą przeszłość tego dziecka i traumę, wyciągnęła go, potrafiła tak nim pokierować, że on trafił na studia, skończył te studia, został bardzo dobrym prawnikiem, bardzo dobrze zarabiającym prawnikiem w Nowym Jorku. Ale pomimo swoich sukcesów zawodowych, pomimo wszystkich rzeczy, które się dobre w jego życiu zdarzyły, nie potrafił sobie poradzić z tą swoją przeszłością. Każdy bliski jakiś kontakt, bliski kontakt w sensie y, jakiegoś przytulenia, jakiegoś y, y, takiego y, poczucia bliskości. Jemu się kojarzył z bólem, który przeżył w dzieciństwie. I to nie była chwila, bo yy, nie powiem końca tej książki, bo to nie jest koniec, to jest gdzieś tam migawki różne, które się zdarzają, że on po prostu był y, przez jednego z zakonników y, porwany z tego zakonu i ten zakonnik y, zrobił z niego taką męską, w zasadzie dziecięcą prostytutkę. No naprawdę y, ciężki, ciężki los dziecka i ciężki los młodego, utalentowanego, y, bystrego, inteligentnego chłopca. I y, tutaj nie chodzi o, o to, co po prostu y, ja w tej chwili opowiedziałam, ale to, co po prostu, jak, jak ta książka jest napisana, jak ten jego ból, jak te jego takie ataki bólu y, przekładane na, na samo y, jakieś takie unicestwienie się, na y, cięcie się y, swojego ciała, żeby uśmierzyć ten ból. Nie wiem, nie, nigdzie się nie doczytałam, że autorka jest psychologiem, ale albo gdzieś musiała się z tym spotkać, albo gdzieś znalazła jakieś y, psychologiczne y, odbicia. W każdym razie jest to tak barwnie i tak sugestywnie napisane, że zostaje w pamięci przez lata.
Myślę, że po prostu też autorka przecież może korzystać po pierwsze z własnych jakichś doświadczeń, nie mówię, że takich samych, ale czy w rodzinie, czy gdzieś bliskich. Może też ludzie mocno przygotowują się do takich książek, robią całe badania.
No tak myślę. Ale pytanie, skąd ten temat wyszedł? Skąd właśnie gdzieś może natknęła się na coś takiego? Nigdzie nie znalazłam. Yy, yy, skąd
Myślę, że, znaczy myślę, mógłbym założyć, że w takim razie jest to jakieś gdzieś doświadczenie, którego mogła być jakimś świadkiem, gdzieś to było blisko.
gdzieś świadkiem usłyszeć kto, ktoś jej znajomy, tak.
No.
Yy, I jak szukałam właśnie w internecie już teraz, yy, przygotowując się do tej opowieści, wertując tą książkę, natknęłam się na to, że jest film w internecie, więc y, Yy, tak, więc yy, na pewno go obejrzę, bo jestem bardzo ciekawa, jak to wszystko, co tu zostało opisane, można pokazać na filmie.
Na podstawie tej książki. Aha.
To dla mnie jest, no, czy to nie będzie szokujące, czy to potrafili pokazać sedno tej powieści, a z drugiej strony yy, nie, no nie przerazić yy, widza.
No, są to tematy trudne, które już e, ludzie podejmowali nieraz e, w filmach, e, w lekturach i tak dalej. No szczególnie w filmie, także to chyba nie aż tak nowa rzecz. E,
Na pewno nie nowa, ale yy, dla mnie osobiście na tyle drastyczna, że no, na pewno obejrzę ten film w najbliższym czasie, bo jestem ciekawa, jak mógł być zrealizowany film na podstawie tak yy, ciężkiej powieści.
A myślisz, e, a sprawdzałaś przypadkiem, gdzie ten film jest e, publikowany?
Nie, ja weszłam w internet i napisałam sobie Małe życie i szukałam jakichś odnośników, yy, szukałam autorki i natknęłam się wideo.
Aha,
I puściłam i się zaczął film.
aha, aha, okej.
<laughs> I byłam zaskoczona, że, że jest film na ten temat.
<laughs> Okej.
<laughs>
No, proszę.
Także yy, polecam tą książkę, polecam dla wiedzy, dla empatii i dlatego, że jest naprawdę wyjątkowo dobrze napisana. Dziękuję.
Dziękuję.